Chciałbym dzisiaj trochę opowiedzieć o środku do oczyszczania syfonów. Bardzo dużo osób stosuje środek taki jak kret. On głównie bazuje na sodzie kaustycznej, która jest mocno zasadową substancją. Ja kupuję taki oto wodorotlenek sodu w granulkach, nie kupuję markowego kreta. Natomiast chciałbym dzisiaj wspomnieć o kilku rzeczach, o których się nie mówi na filmikach na YouTubie. W tym sensie, że nie znalazłem tej informacji na innych filmikach. Przede wszystkim, jeżeli macie blat stalowy, tak jak ja mam tutaj, pokryty pewnie jakąś powłoką, czy tam stal nierdzewna, starajcie się, żeby wsypać centralnie do, do odpływu tutaj w tą kratkę granulki, gdyż zdarzyło mi się, moja żona w zeszłym roku stwierdziła, że wyczyści kretem zlew, no i musieliśmy wymienić zlew. Zostały takie smugi, których nie szło już wyczyścić. Zostawi, zostały stałe smugi na metalu, więc wodorotlenek sodu mocno reaguje z metalem, także nie stosujemy tego, a przynajmniej staramy się w jak najmniejszej ilości w zlewach metalowych. Druga rzecz, jeżeli macie syfon metalowy, syfon to jest ta część pod spodem, która odprowadza wodę ze zlewu do kanalizy, to też nie powinniście stosować kreta, ponieważ on będzie reagował z tamtymi metalami. No i trzecia rzecz, kreta powinniśmy stosować w momencie, gdy jeszcze jest przepływ, a już jest jakby zwężony, to znaczy wolniej woda spływa, ale jeszcze spływa. Bardzo dużo um, słyszę opinii o tym, że jeżeli ktoś ma już sto procent zatkany zlew i wsypie kreta, granulki, a nie daj Boże jeszcze zapomni, żeby zlać to, wlać tam gorącą wodę i wleje zimną, to później te granulki potrafią pozapychać bardziej ten nasze miejsce, w którym nie może, ten, to nasze miejsce, w którym jest zator. Także generalnie takie trzy rzeczy, czyli pierwsza, uwaga w zlewach metalowych, żeby wsypać idealnie do tego sitka. Druga, nie stosujemy przy syfonach metalowych. No i trzecia, nie sypiemy, jeżeli jest pełen zator. Jeżeli macie pełen zator, woda w ogóle nie spływa. Oczywiście w wielu przypadkach kret pomoże, ale proponowałbym już rozkręcić syfon, co pokażę w innym filmiku, wyczyścić go i złożyć ponownie lub wezwać hydraulika. Jak ja stosuję tą substancję, sodę kaustyczną, potocznie nazywaną kretem? W krecie jest trochę więcej substancji, jest jeszcze aktywator aluminium. Wlewam gorącej wody zagotowanej z czajnika do syfonów. Następnie wsypuję sodę kaustyczną, ona zacznie pracować, więc polecam ubrać rękawiczki, otworzyć środek, wsypać granulki, zalać ciutką wody, minimalną ilością jeszcze dodatkowej wody później, żeby te granulki już zaczęły się rozpuszczać i włączyć wentylację lub otworzyć okno w tym pomieszczeniu i z niego wyjść, żeby nie wdychać oparów. Tak więc wlałem już trochę wody z czajnika, wsypuję granulki, starając się trafić idealnie w tą kratkę. Niedużo, bez przesady. I zalewam dosłownie odrobiną gorącej wody, żeby zaczęło to pracować. I żeby spłukać z tej kratki, żeby ona też nie, O, słyszycie? Można zobaczyć, że ulatnia się gaz, więc wynosimy się z tego pomieszczenia. Wyczyszczę przy okazji jeszcze zlew ceramiczny z sitkiem metalowym i syfonem plastikowym. Objaw, objaw charakterystyczny to właśnie takie zbieranie się wody. Ciśnienie mam przykręcone, więc nie jest to kwestia za dużego ciśnienia wody. Postępuję adekwatnie do tego, jak zrobiłem to w kuchni, czyli zalewam z czajnika gorącą wodę, aby do syfonu dostała się już gorąca woda. Wsypuję sodę kaustyczną, wodorotlenek sodu, starając się trafić idealnie w te dziurki. Niedużą ilość. Tutaj bardzo ważne jest to, żeby jak najszybciej opłukać to sitko, gdyż ono jest metalowe i może ulegnąć już, ulec uszkodzeniu podczas takiej operacji. Włączam wentylator w łazience i uciekam z tego pomieszczenia, żeby nie wdychać tych oparów. Po około dziesięciu do dwudziestu minutach, gdy substancja sobie popracowała, spłukuję dużą ilością ciepłej wody. Tutaj chyba temperatura już nie ma dużego znaczenia. Teraz kilka aspektów technicznych. Stosuję tą substancję na co, na co dzień. Rzadko natomiast w momencie, gdy mam zatkany, przytkany odpływ, woda wolniej odpływa, w takich syfonach, do których nie mam dostępu. Są to na przykład syfony podwannowe. U mnie niestety wanna jest tak zabudowana, że nie jestem w stanie się dobrać do syfonu. Natomiast tam, gdzie mam dojście, na przykład syfon w kuchni, syfon w łazience, staram się mimo wszystko oczyścić syfon mechanicznie, to znaczy rozkręcam go, płuczę i składam ponownie, bo musimy pamiętać też o ekologii. Ta woda później gdzieś jest w obiegu, powiedzmy, zamkniętym na świecie, ktoś to musi oczyścić. Nie jestem pewien, czy da się wyczyścić idealnie z takiej zasady mm, nasze środowisko, tą wodę, która później gdzieś tam finalnie pewnie trafia do jakiejś oczyszczalni i do rzek czy mórz. Mm, I jeżeli ja bym stosował na co dzień takie substancje i zrobiłoby to samo dziesięć tysięcy czy sto tysięcy osób dziennie, to naprawdę nasze środowisko szybko skończyłoby swój żywot. Więc dbajmy o środowisko, mimo wszystko starajmy się oczyszczać mechanicznie takie syfony i rury. Pokażę w następnym filmiku, jak oczyścić taki syfon. Trzymajcie się i dbajmy o środowisko.